Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować nową lunetę od firmy Vector Optics. Jest to przedłużenie, albo może raczej kolejny model z, z serii Continental, czyli te lunetki, które opisywałem już dla Was w przeszłości. To jest już trzecia luneta, którą posiadam z tej serii. Z wszystkich jestem bardzo zadowolony. Jest to znakomity stosunek jakości do ceny. Tej lunecie, jeżeli chodzi o praktyczne użycie, niczego nie brakuje. Co ją charakteryzuje? Charakteryzuje ją to, że <clears throat> ma poszukiwany przez wielu z Was obiektyw o średnicy pięćdziesiąt sześć milimetrów, czyli on po prostu pozwala na lepsze wykorzystanie warunków z, z, ze słabym oświetleniem, czyli pozwala po prostu na to, żeby, żeby dłużej móc rozpoznać po prostu cel. Co więcej, ona ma też parametry dwa i pół do piętnastu, to znaczy, że możemy ją używać na polowaniu zbiorowym, bo ma mniej niż trzy. No i będzie dawała radę w wielu łowiskach, tak? Wiadomo, w, w takim łowisku z e, e, bardzo gęstym zakrzeczeniem, no nie będzie to najlepszy wybór, ale na, tak, tam, gdzie są duże przestrzenie otwarte, może się okazać, że, że spokojnie da radę. E, no a piętnastka pozwala ocenić rogacza na przykład, czy byka nawet na dalszym dystansie, e, więc nie musimy mieć e, po prostu, to, to po prostu ta lunetka pozwoli nawet na, no właśnie w tym sezonie rogaczowym, na ocenę, ocenę jakie te parostki są, czy w przypadku byka, tak jak teraz jesteśmy na rykowisku, w przypadku byka pozwoli na też ocenę taką na, na dalszym dystansie. Co więcej, ona ma takie jak w poprzedni, poprzednie modele wyskalowane wieżyczki w jeden, jedna czwarta M O A, to znaczy, że jeden klik to jest zero przecinek siedem centymetra, siedem milimetrów po prostu na, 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 na sto metrów, jeden klik. To ma, można powiedzieć, małe znaczenie, no bo ustawiamy lunetę i jest ona ustawiona. Fajnie, że są takie zerowalne skale po prostu w tej, w tej, w tej lunecie. To znaczy, że jak już ustawimy sobie lunetę, możemy ustawić sobie pozycję zero, żeby zawsze wiedzieć, że po prostu do tej amunicji ta luneta na pozycji zero będzie dobrze strzelać i możemy sobie wtedy żonglować po prostu amunicją na strzelnicy przy kolejnych wizytach. Do, wracać po prostu do starych ustawień, tak? Co więcej, ona ma regulację paralaksy oczywiście, bo każda taka już lepszej jakości luneta powyżej powiększenia dwunastu już powinna taką regulację mieć, czyli ta luneta ma do piętnastu powiększenie, więc ona jest wyposażona, wyposażona właśnie w pokrętło paralaksy, wyskalowane od dziesięciu yardów do pięciuset i do nieskończoności później, tak? Eee...
Czyli po prostu jesteśmy w stanie ten obraz po prostu na ten, ten błąd paralaksy z, z, zniwelować i ładnie sobie na każdym dystansie wyostrzyć ten obraz. Jeżeli chodzi o regulację podświetlenia, to tak jak w, w tych modelach inny Continental jest ten sam. Na jedyneczce bardzo fajnie żarzy te światełko, delikatnie, delikatne natężenie i możemy sobie, nie będzie w oko nam po prostu, jak się nazywa, oślepiać nas w, w warunkach, gdzie jest bardzo słabe oświetlenie, tylko delikatnie ta kropeczka nam po prostu się świeci, co pozwala na użycie nawet w, w, w bardzo, tak jak powiedziałem, w, w ciemnych warunkach czy w nocy. A szósteczka pozwala na użycie w dzień, nawet po prostu w jasny dzień tą, ten, tą kropeczkę będzie widać, tak? Pokrętło, tak jak w poprzednich modelach, bardzo płynnie działa, ten chwyt tutaj jest pewny, nawet w, w mrozie jest spokojnie do, do, do obsługi, nie ma, nie ma tutaj żadnego problemu, w ogóle wszystkie pokrętła działają bardzo fajnie, delikatnie. No tutaj podświetlenie jest troszeczkę, że tak powiem, działa z większym, trzeba większą siłę włożyć, ale no ustawiamy je tak naprawdę raz, tak, także nie ma tutaj żadnego, żadnego problemu. Ja tutaj akurat mam taką klapkę zamontowaną też do tej, do tych lunet, bardzo sobie je chwalę, też na przód sobie zamontuję. To ona nie jest w zestawie akurat, ale to jest fajny dodatek. No w komplecie tam jest montaż, jeżeli chodzi o na szynę Picatinny, no ale wiadomo, że dedykowane montaże do, do broni będą fajniejszym rozwiązaniem. Co dalej, jeżeli chodzi o jakość obrazu, no to tak jak cała seria Continental, nie ma się zupełnie do czego przyczepić. Jest to bardzo fajny, bardzo fajna jakość. Ta luneta, jeżeli chodzi o praktyczne użytkowanie, nie ustępuje nawet tym najlepszym. Wiadomo, że są lunety, które mają lepszą, lepszy kontrast, lepsze, większe jeszcze pole widzenia, choć ta ma całkiem, całkiem duże po prostu, jak wśród lunet o takich parametrach. Natomiast no, trzeba się zastanowić, czy luneta za około dwa i pół tysiąca złotych, bo, bo pewnie tyle będzie kosztować, em, mocno ustępuje lunety, lunecie na przykład za dwanaście, tak? To jest e, wszystko pytanie do portfela, jakie kto ma, natomiast to jest bardzo dobra jakość, cena do jakości, ten parametr, ten, ta, ta relacja jest tutaj bardzo, bardzo pozytywna. Jeżeli chodzi o trzymanie nastaw, no to ja to jest kaliber dziewięć trzy na siedemdziesiąt cztery R, ten Kicklauf, więc dosyć mocny. Nie było żadnych problemów, wszystko jeżeli chodzi o ustawienie na strzelnicy, bardzo ładną grupę zrobiłem też z, z, w tym, z tym zestawem, także jestem super zadowolony i teraz używam go przez całe rykowisko, no i, i jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Może nie zaskoczony, bo już tą jakość Continental Lunet już, już, już poznałem, także naprawdę fajna, przyzwoita lunetka za, za nieduże pieniądze, oferująca jasny obraz, wyraźny obraz, No i szerokie pole widzenia. Nic jej nie brakuje. Polecam Wam, pod spodem, pod filmem będzie, jak będę miał już informację, ile ona kosztuje, to na pewno napiszę, a może nawet wkleję link do, do konkretnego sklepu z tą właśnie, z tym produktem. Słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę. Ten film, ta lunetka będzie jeszcze mi towarzyszyć przy okazji innych filmów, także będziecie ją oglądać. No i, i co? I jeszcze tam mamy kawałek rykowiska. Co prawda kulawego trochę rykowiska, bo jak widzicie chodzę w takim walkerze. No ale chodzę, tak, bo już musiałem po prostu na, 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 z tego rykowiska trochę skorzystać, bo niestety miałem zerwane ścięgno Achillesa, no ale już jest wszystko, mam nadzieję, już, już po operacji w dobrym kierunku, tak? Także słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę, no i widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Cześć!